Nie, powiedział pan, że one nie zabezpieczają przed wirusem, nie zabezpieczają przed zachorowaniem.
Nie, nie zabezpieczają, nie zabezpieczają, zabezpieczają inne osoby, żebyśmy ich nie zakazili.
Naprawdę nie pomagają. Dokładnie to jest cytat.
No, warto.
Panie ministrze, chciałem tak trochę nakreślić warunki, w jakich podejmowane były te decyzje o wyborach korespondencyjnych. Czy z perspektywy czasu uważa pan, że przyjęta polityka obostrzeń i zamykania gospodarki, lasu, cmentarzy czy kościołów były celowe? Z perspektywy czasu mówię.
Oczywiście, panie pośle, no to jest pytanie o analizę decyzji post factum i analizę decyzji ze stanem wiedzy, który dzisiaj mamy, to wyraźnie trzeba podkreślić, a nie podejmowania decyzji, którą podjęliśmy z ograniczonymi danymi, tak jak działaliśmy. Ja tylko mogę powiedzieć, że w okresie mojego urzędowania w Ministerstwie Zdrowia umieralność w Polsce była znacznie niższa niż średnia europejska. Wydaje mi się, że to w jakiś sposób usprawiedliwia pewne drastyczne, ja tutaj się pewnie zgodzę z opinią wielu ludzi, że te działania, które ustawa epidemiczna przed chwilą przez pana posła Czarnka zacytowana, jest drastyczna i uderza bezpośrednio w obszar wolnościowy ludzi, tak, to prawda, natomiast pozwala ratować życie i zdrowie. Ja, wydając te rozporządzenia, w tamtym momencie kierowałem się najlepszym stanem wiedzy i najlepszymi intencjami co do ratowania życia i zdrowia. Czy wszystkie były trafione? Pewnie nie. Czy lasy na przykład były trafione? Pewnie nie. Ale na przykład dzięki innym rozporządzeniom, bardzo trudnym, bardzo drogim, choćby zamknięciem szkół moim zdaniem, czy choćby zamknięciem zgromadzeń, pozwoliło to na ograniczenie umieralności w Polsce, przynajmniej przez ten okres początkowy pandemii. A przypomnę, że tak jak większość krajów, oczywiście byliśmy na tyle przygotowani do pandemii, na ile się dało, ale patrząc znowu post factum, kraje bardzo bogate jak Włochy, wyraźnie w analizach post factum są pokazywane, że były niegotowe na pandemię, pomimo tak gigantycznych nakładów na zdrowie, jakie mieli wtedy oni, nieporównywalnych z polskimi. Jednym z elementów, który podkreślali w analizach wszyscy badacze, było to, że system własnościowy między innymi jednostek ochrony zdrowia w we Włoszech i system zarządzania tymi jednostkami ochrony zdrowia we Włoszech był chaotyczny. I ten twardy lockdown, który był bardzo trudny i straszny dla wielu osób i tutaj nie pełna zgoda, że to jest no, wybieranie między mniejszym złem, prawda? Pozwolił na przygotowanie polskiego systemu ochrony zdrowia tak, żeby on się nie zawalił dokumentnie.
Ja bym chciał tutaj dopytać, czy w ogóle jakakolwiek polityka byłaby w stanie wyeliminować w ogóle jakąkolwiek transmisję wirusa, czy można było tylko i wyłącznie ją spowalniać?
Oczywiście, że nie. Nie. Każdy może odpowiedzieć, że
Czyli że jest uprawniona teza, że generalnie tak czy inaczej większość społeczeństwa miała prędzej bądź później przejść
tylko ta teza nie zakłada dramatycznych liczby zgonów, tak jak w Lombardii, która wynika nie z tego, że ludzie chorują tylko i wyłącznie na wirusa, tylko z tego, że nie dostają opieki medycznej.
chorobę.
Jeżeli mieliśmy w Hiszpanii zalecenia dla szpitali, żeby nie przyjmować chorych, którzy są starsi i obciążeni do szpitali, tylko pozwolić im w domu.
To jest właśnie problemem także, tak?
Jeżeli moi przyjaciele mieszkający w Holandii otrzymali informację, że w związku z COVID-em można im dostarczyć morfinę, żeby spokojnie odeszli, no to była rzeczywistość w tamtych czasach.
Ja bym chciał jeszcze dopytać właśnie, czy tutaj było już pytanie, ale ja bym odnośnie ekspertyz dotyczących wprowadzenia obostrzeń i ich celowości, czy w ogóle była badana skuteczność już po fakcie ich wprowadzenia tych obostrzeń? Czy są jakieś dokumenty dotyczące?
To jest Są dokumenty międzynarodowe, są analizy. Ostatnio czytałem analizę obostrzeń Polska, Niemcy i Stany, porównanie i wypadamy całkiem nieźle jak na kraje w świecie, gdzie wprowadzanie obostrzeń miało skutki takie, że w początkowym okresie, mówimy o okresie, kiedy ludzie się stosują do obostrzeń, bo czym innym zupełnie jest zastosowanie terapii, czy tutaj obostrzeń, a czym innym jest compliance, czyli czy pacjent, czy tutaj społeczeństwo stosuje się do tej terapii. W momencie, gdy się,
No i pytanie, czy terapia nie jest gorsza od samej choroby?
no, po owocach ich poznacie, jeśli umieralność w początkowym okresie epidemii w Polsce była poniżej średniej europejskiej, to owoce pokazują, że były to skuteczne działania. Co potem? To jest pytanie o stosowanie się do pewnych ograniczeń, a ich wydawanie. No jeżeli one są nieskuteczne z powodu braku stosowania się ludzi, to
Ale większość tych obostrzeń jednak była wprowadzana na ślepo, to znaczy była raczej na zasadzie sprawdzenia, czy będą one skuteczne bądź nie.
tak i nie. Mieliśmy analizy oczywiście i te analizy dotyczą choćby mobilności, prawda?
Zakaz kupowania popcornu w kinach, czy godziny dla seniorów.
Wynika to z analiz, no nie do końca dziwne.
Dziwne różne pomysły.
Jeżeli jemy popcorn, musimy zdjąć maseczkę. Jeżeli jest obowiązek noszenia maseczki, no to trudno ją nosić przy jedzeniu popcornu i picia.
Panie ministrze, pan wie, jak to wyglądało przecież.
No, jeżeli się do tego nie stosuje, to oczywiście jest to nieskuteczne, a jeżeli się do tego stosuje, to jest skuteczne.
Ja bym chciał tylko powiedzieć, że to jest nieuprawniona teza, że myśmy podejmowali decyzję na ślepo.
Dobrze.
Podejmowaliśmy decyzję z taką ilością danych, jaką mieliśmy i analiz, jaką mieliśmy. Staraliśmy się zrobić to w maksymalnie evidence-based politics.
Szczególnie sondaże opinii co do tego. Ale dobrze, przytoczę fragment wywiadu pana z 26 lutego w RMF FM.
Nie, akurat sondaże opinii wtedy nie działały.
Odnośnie maseczek. One nie pomagają, one nie zabezpieczają przed wirusem, nie zabezpieczają przed zachorowaniem. Naprawdę nie pomagają. Pan Mazurek, to dlaczego ludzie je noszą? Nie wiem. Kiedyś w Chinach i całym świecie azjatyckim noszono je głównie z powodu smogu i pewnej kultury, która tam jest. Natomiast WHO nie zaleca.
Tak.
Dlaczego mówił pan, że maseczki nie pomagają, a później zmienił pan zdanie i rekomendował ich noszenie i już nie powtarzał swojej opinii z lutego?
Wynika to z danych medycznych i epidemicznych. Jeżeli mamy sytuację, że prawdopodobieństwo pojawienia się osoby zakażonej w danej grupie społecznej jest niskie, maseczka, która z zasady nie chroni nas, maseczka, mówimy o maseczce chirurgicznej bądź materiałowej, która z zasady nie chroni nas przed wirusem, bo do tego służą maski FP2, FP3, nie pomaga. W momencie, gdy jest duże nasilenie obecności osób zakażonych w danej grupie społecznej, maseczka, która chroni przed rozprzestrzenianiem się kropelkową drogą wirusa z osób zakażonych na osoby zdrowe, wtedy z punktu widzenia zdrowia publicznego ma zasadność jej stosowanie.
Czyli 26 lutego nie miał pan takiej wiedzy?
Nie no, miałem taką wiedzę i 26 lutego nie było sensu nosić maseczek, tak.
Nie, powiedział pan, że one nie zabezpieczają przed wirusem, nie zabezpieczają przed zachorowaniem.
Nie, nie zabezpieczają, nie zabezpieczają, zabezpieczają inne osoby, żebyśmy ich nie zakazili.
Naprawdę nie pomagają. Dokładnie to jest cytat.
No, warto ten element zrozumieć. Maseczka służy do ochrony osoby drugiej, nie nas.
Wtedy pan tego nie mówił. Dobrze.
Chirurg nie nosi maseczki po to, żeby się chronić przed pacjentem, tylko żeby nie kasłać mu w pole operacyjne.
Tutaj pan już mówił o tym, już było zadawane pytanie, jaka była różnica sytuacji pandemicznej między 10 maja a 28 czerwca. Natomiast dlaczego można było przeprowadzić wybory z możliwością głosowania tradycyjnego w lokalu wyborczym w czerwcu, a w maju był co do tego opór? Czy on był racjonalny?
Opór był pewnych grup społecznych stały i można było również poprosić o korespondencyjną formę głosowania. Ja taką akurat wybrałem i głosowałem korespondencyjnie. To była dopuszczalna forma. A po drugie, to jak powiedziałem, był bezpiecznik w postaci rekomendacji ministra zdrowia dla PKW, w których powiatach i gminach powinno się przeprowadzić wyłącznie korespondencyjne wybory, więc taki bezpiecznik Był i stąd moja pewnego rodzaju akceptacja i głosowanie nad tą ustawą, ale przypominam, że ustawa to parlament, Sejm, Senat, a nie minister zdrowia.
Nie, ja mówię po prostu o opinii na razie, czy odnośnie opinii epidemicznej.
Opinia moja jest taka, że tak, zresztą pytał pan o analizę post...
W kontekście epidemicznej, a nie w kontekście ustaw.
Tak, ale pytał pan o analizę post factum. Jeżeli popatrzymy analizę post factum, to sposób zorganizowania, co wiele osób podkreśla, tych wyborów już tych, ale pozwoli pan, że dokończę wypowiedź.
No między majem a czerwcem nie było takiej dużej różnicy czasu, no mimo wszystko. Bardzo proszę.
Sposób organizacji lokali wyborczych już w czerwcu i w lipcu był taki, co wielu osób podkreśla, że faktycznie były zachowywane jeszcze wtedy te normy epidemiczne i proszę spojrzeć na krzywą przebiegu zakażeń po przeprowadzeniu tych wyborów. Oczywiście każde zakażenie jest tragedią, ale nie widzieliśmy gigantycznego wzrostu zakażeń po tych wyborach. Ale to jest wiedza post factum, no wcześniej pewnie nie mieliśmy, więc trudno się odnosić.
To, że 10 maja nie odbyły się wybory, no doprowadziło oczywiście do sytuacji, że musiały się one odbyć w czerwcu. Natomiast w międzyczasie no to podjęto decyzję o tym, że kolejni kandydaci mogli zbierać podpisy. Ja mam pytanie, czy pozwolenie na zbiórkę podpisów przez nowych kandydatów było bezpieczne? Przypominam, że Komitet Rafała Trzaskowskiego zebrał 1,6 miliona podpisów od 4 do 9 czerwca. Czy kontakt, który w większości przypadków musiał się odbywać, nawet jeśli korzystano z poczty, to na jednej liście i tak musiało przecież się podpisać ileś osób jednocześnie. Każdy pakiet był potencjalnym przecież materiałem zakaźnym, jak pan tu już zeznawał, więc tym bardziej karty, gdzie podpisuje się wiele osób.
Każda forma,
Czy to było bezpieczne?
panie pośle, każda forma kontaktu międzyludzkiego jest obarczona pewnym ryzykiem, również zbierania podpisów, tak. Czy ona jest wysoka? Trudno mi ocenić. To zależy od formy, czy w rękawiczkach, czy nie, czy w maseczkach, czy nie, czy listy były wyłożone, czy nie, czy one potem trafiały do jakiejś dezynfekcji, czy nie. Nie jestem w stanie się odnieść do tego pytania, ponieważ
Nie, bo ja chciałbym się dowiedzieć bardzo prosto. Mieliśmy zarejestrowanych kandydatów już w tym pierwszym, do 10 maja kandydatów w wyborach. Czy rekomendował pan, wyrażał jakąś opinię w tym zakresie, jeśli chodzi o dopuszczenie nowych kandydatów w wyborach?
nie wydawałem opinii w tym zakresie.
No ale nie zwrócił pan uwagi na to, że pan minister uwagi na to, że może to być po prostu niebezpieczne?
Panie pośle, tak jak powiedziałem, no minister zdrowia porusza się w zakresie obowiązującego prawa. Prawo było takie, że dopuściło nowych kandydatów.
No ale
Czy to było niebezpieczne? Na pewno niosło ze sobą jakieś ryzyko, tak.
pan, panie ministrze, jednak wydawał także różnego rodzaju ograniczenia, różnego rodzaju w tym zakresie, także czy to już wspominane tutaj już niemalże przysłowiowe zakaz wchodzenia do lasów, ale jednocześnie tutaj także istniało to ryzyko. Skoro istniało, to czy pan w ogóle zwracał na to uwagę?
Oczywiście, że zwracałem uwagę, natomiast nie miałem delegacji ustawowej do ograniczenia zbierania podpisów pod listami wyborczymi. Tego ustawa epidemiczna nie przewiduje.
No ale czy jest jakiś ślad tego, że pan zwracał na to uwagę, że jest to niebezpieczne?
Nie mam pojęcia, czy istnieje ślad.
No, czy z perspektywy czasu też ocenia pan, że mając takie, a nie inne opinie co do sytuacji epidemiologicznej, nie należało po prostu wprowadzić stanu wyjątkowego lub stanu klęski żywiołowej?
Odpowiadałem już na to pytanie.
Tak, wiem, ale to jest...
Sytuacja, w której mamy epidemię i mamy ustawę epidemiczną. No, wydaje mi się być odpowiedź banalnie prosta. Ta ustawa odpowiada na to zagrożenie, które mamy w danym kraju.
No tak, ale jednak mimo wszystko ja rozumiem, że pan nie jest prawnikiem, natomiast są jednak konkretne przesłanki w konstytucji mówiące o tym, kiedy można wprowadzić stan właśnie klęski żywiołowej, czy też...
Wtedy, kiedy nie mamy innych mechanizmów, które by zadresowały tą sytuację.
No i właśnie no to, że wybory jednak były w trakcie ich trwania zmieniane były ich zasady, jednak były właśnie taką wyjątkową sytuacją. Co więcej, naruszały ład konstytucyjny, no bo mogłyby doprowadzić do sytuacji w ogóle braku wyboru prezydenta i sytuacji, w której nie mielibyśmy po prostu prezydenta i to byłoby ryzyko związane z brakiem ciągłości władzy. Czy były te przesłanki? Dlaczego nie zostały wprowadzony jednak stan wyjątkowy?
Tak jak powiedziałem, uważam, że przesłanką do wprowadzenia innego aktu prawnego byłaby sytuacja, kiedy nie mielibyśmy narzędzi ustawowych istniejących. Mieliśmy.
O zmarnowanie pieniędzy i całą politykę COVID-u też bym z chęcią zapytał pana ministra. Raport NIK wskazał na 16 miliardów zmarnowanych przez rząd, nie mówiąc o upadających firmach czy tysiącach ludzi, którzy umierali na inne choroby niż COVID w wyniku braku dostępności do lekarzy i szpitali. Niestety powołanie takiej komisji jest blokowane przez posłów, którzy nie chcą powołania takiej. Tu słusznie badamy zmarnowanie kilkudziesięciu milionów złotych, a nie mamy komisji do zbadania zmarnowania miliardów złotych. Dlatego nie mam więcej pytań do pana ministra w temacie wyborów kopertowych. Dziękuję.